Szanowni Państwo, spotykamy się przy okazji aukcji Sztuki Dawnej, która odbędzie się w Domu Aukcyjnym DESA Unicum 10 czerwca tego roku. Wielkim wydarzeniem na polskim rynku sztuki i wielką gwiazdą tej aukcji będzie obraz Jana Matejki, Święty Stanisław karcący Bolesława Śmiałego z 1877 roku. Jest to jedna z niewielu historycznych kompozycji artysty, która pozostaje do dziś w rękach prywatnych. Będą Państwo mieli niezwykłą okazję, żeby ten obraz podziwiać na wystawie przedaukcyjnej. Ja nazywam się Tomasz Dziewicki, jest ze mną Joanna Tarnawska, jesteśmy ekspertami z zakresu sztuki dawnej Domu Aukcyjnego DESA Unicum. Będziemy dzisiaj rozmawiać o postaci Jana Matejki i obrazie, który prezentujemy na nadchodzącej aukcji sztuki dawnej. Joanno, Jan Matejko, postać kanoniczna dla polskiej historii sztuki, malarz, który jest chyba uosobieniem malarza w polskiej kulturze w ogóle.
Absolutnie. Tak. Tego
Postać, która zapisała się złotymi zgłoskami w annałach, znana jest i dzieciom, i dorosłym od wczesnej edukacji szkolnej, ale był to też artysta, o czym może dziś w jakimś sensie zapominamy, no, będący wielką gwiazdą swoich czasów, zarówno w Polsce, czy na ziemiach polskich wówczas, jak i poza granicami tych ziem.
tak, ale też w całej Europie. Ja dość często wydaje mi się, że dobrze by było popracować trochę nad takim trybem Matejkę przypomnieć światu, bo generalnie na początku już swojej kariery on zdobywał absolutnie wszystkie wyróżnienia typu złoty medal w Paryżu od roku, tak, za skargę.
W 1965 roku za skargę.
Obraz został zakupiony w ogóle przez cesarza Franciszka Józefa do swoich zbiorów, taka ciekawostka. Generalnie Matejko był absolutnie jednym z najlepszych malarzy europejskich, docenianych i w Niemczech, i na wystawach w Anglii, i w Paryżu, utytułowany wszelkimi możliwymi honorami i uniwersyteckimi, i na wystawach. Więc generalnie dobrze jest, poza tym, że wszyscy w Polsce wiedzą, kim jest Jan Matejko, też myśleć o nim w kategoriach XIX-wiecznego wielkiego malarza europejskiego, o naprawdę doskonałym warsztacie, fantastycznie przemyślanych tematach, które porusza w swojej twórczości, bo wszystkie absolutnie sceny matejkowskie to są sceny wypracowane przez historiozoficzne rozważania, przez znajomość szkiców dawnych malarzy i grafik, przez tysiące przeczytanych stronic przez Matejkę annałów i zapisków o dawnych wiekach. To jest naprawdę głęboko wystudiowane malarstwo, które daje tak wyśmienite efekty, jak nasz obraz.
Dodajmy może, że chyba nawet na tle sztuki polskiej XIX wieku, w której z jednej strony króluje akademicka technika, więc bardzo tradycjonalistyczne podejście do warsztatu, do komponowania, do wyboru tematu. Z drugiej strony króluje historyzm, więc ten nurt, który Matejko też reprezentował, natomiast historyzm innego rodzaju.
Tak, bo Matejko był dużo, dużo, dużo bardziej zaawansowany w swoim historyzmie, bo on rozumiał całą historię, którą przedstawiał, dodatkowo jeszcze nadając jej pewnego rodzaju aktualne cechy. Tak? I umiejętność rozpoznania, tak.
Tak, on rozumiał, prawda, proces od początku do końca, widząc w dziejach Rzeczpospolitej średniowiecznej, nowożytnej też proces upadku Rzeczpospolitej, którą próbował w jakiś sposób odkłamać swoją twórczością, prawda?
Tak. Zapowiedzi. Absolutnie tak. Z tym, że wydaje mi się, że akurat w tym obrazie, gdzie rzeczywiście ten biskup Stanisław w pozie skargi karcący, moim zdaniem ten obraz jest akurat trochę dwuwymiarowy, bo z jednej strony jest to przestroga przed tym, że historycznie wiemy, co spotkało króla Bolesława Śmiałego, czyli wygnanie i objęcie anatemą i klątwą, ale z drugiej strony to jest karcenie w imię, znaczy z boskiego posłannictwa, że to jest jednak zdrada. Zdrada w obliczu moralności, tak, czyli złamanie wierności przysięgi małżeńskiej i złamanie lojalności, czyli zabranie żony swojemu własnemu poddanemu. To jest tutaj też, ja widzę dalekie echa opowieści o Dawidzie i Batszebie, czyli tego zabrania komuś, kto ma mało, jeszcze czegoś więcej.
Mhm.
Więc to obraz jest naprawdę wielowymiarowy jak dla mnie. Bardzo osobisty też przy okazji.
No właśnie, bo dotknęłaś problemu sceny przedstawionej tutaj. Jesteśmy w XI stuleciu. Jest to w ogóle jeden z niewielu obrazów Matejki przedstawiającej tak wczesne dzieje Polski, bo epoka piastowska jest stosunkowo akurat rzadka w malarstwie matejkowskim.
Tak, no może jeszcze chrzest tam Litwy, tak?
Chrzest Litwy, tak, jak najbardziej.
Tak.
I mamy do czynienia też z wielkimi postaciami z tego okresu, prawda?
Mhm.
Więc z biskupem Stanisławem ze Szczepanowa, biskupem krakowskim, bardzo utytułowanym, znanym świetnym mówcą, który po śmierci zadanej przez, i tutaj wersje kronikarskie się różnią, czy przez samego króla Bolesława Śmiałego, czy przez jego drużynę Bolesławców, miał dokonywać licznych cudów, przez to w pewnym momencie stał się nieformalnym patronem Polski, a później właśnie naczelnym świętym związanym z Polską i polskością.
Patronem Polski. Mhm.
Nie na darmo też pewnie w umysł historyczny, w historyczną wyobraźnię Matejki się wchłonął, tak, naturalnie.
Tak, zwłaszcza, że to się wszystko działo w Krakowie, tak, na Wawelu, dwie ulice od miejsca, gdzie Matejko mieszkał, tak? <laughs> Więc to musiał być taki moment
To jest okres przecież też, kiedy to dzieło powstaje, moment, no, dokładnie tak.
otwarcia grobów, tak.
Z drugiej strony też moment, kiedy od paru lat powstaje jego największe, czy drugie największe w karierze wielkoformatowe dzieło artysty, to jest Bitwa pod Grunwaldem.
No tak.
77 rok, kiedy powstaje Bolesław Śmiały, karcony przez świętego Stanisława, którego prezentujemy w DESA Unicum. W tym czasie Matejko wyjeżdża po raz pierwszy do Warszawy w ogóle i wyjeżdża też na pola grunwaldzkie, gdzie po prostu szkicuje z natury i to, co jest dosyć przewrotne w tych dziełach i ciekawe, to że nad bitwą pod Grunwaldem Matejki z Muzeum Narodowego w Warszawie króluje święty Stanisław, tak?
Mhm. Tam też jest Stanisław. Tak.
Jesteśmy dokładnie w tym samym czasie, tylko tam pojawia się jako widmo, tak?
A tutaj jako
Jako święty, który patronuje nad losami Polski, nad losami Rzeczpospolitej. Tutaj jest jeszcze tą postacią, która no, przestrzega władcę Polski przed złym prowadzeniem się.
Absolutnie.
I to gdzieś rzeczywiście wpisuje się w tą niezwykłą historiozoficzną wizję Matejki. To chyba co ciekawe w tym obrazie, to właśnie ten kontrast
Świętości i prozy życia.
tak, dokładnie, tych dwóch pierwiastków, za co Matejko był kochany, podziwiany, więc tej no, niezwykłej, wibrującej wizji historii, którą potrafił stworzyć i przyciągnąć widza.
<laughs> Gdzie?
No, on też nie bez kozery podzielony jest ze względu na elementy, które się w nim znajdują, na dwie sfery.
Tak.
To jest absolutnie czołowy element w malarstwie akademicko-historycznym tego czasu, więc no, kurtyna, która dzieli obraz na dwie strony.
Kurtyna, tak.
To jest świetnie znany zabieg między innymi z śmierci Przemysła Wojciecha Gersona, parę lat późniejszej, Wojciecha Gersona, no, naczelnego konkurenta warszawskiego Jana Matejki, więc kurtyna w środku obrazu, która dzieli go na dwie części.
No to jest też, tak.
Jasną, ciemną, w cudzysłowie złą i dobrą, prawda?
Ale to jest też kurtyna najczęściej czerwona, czyli trochę teatralna, tak? Czy podkreślenie, że to, co się działo, ta historia ma swój wymiar, trójwymiar, chociaż patrząc na nią z perspektywy 700 lat, czy więcej, czy mniej, to jednak są wszystko kostiumy, tak?
Absolutnie.
I ta moim zdaniem ta kurtyna w takiej czerwieni, pluszowej czerwieni, jak w Teatrze Słowackiego, podkreśla jeszcze dodatkowo taką przepyszną scenę historyczną, historyzującą.
Mhm. No w tym przypadku jest jeszcze w tym dziele gronostaj, tak? Jest ta kurtyna z kurtyną królewską.
No, królewską.
Pokazuje to starcie się władzy kościelnej i monarchii królewskiej no, we wczesnych wiekach Rzeczpospolitej. No i oczywiście w tym przypadku święty Stanisław po lewej stronie, w tej w cudzysłowie jasnej stronie, jest uosobieniem wartości wysokich moralnych, etycznych, świętości też, tak, i dobrego prowadzenia się.
Świętości.
Po prawej stronie natomiast Matejko chce widzieć, no bo to oczywiście interpretacja matejkowska, głęboko przemyślana, tego zepsutego króla oddającego się w rozpuście, który z no, pierwszą w dziejach polskiej historii femme fatale, Krystyną z Burzenina, zostaje przyłapany w alkowie właśnie przez biskupa Stanisława.
Rozpuście. Fatalne.
Szanowni Państwo, dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na wystawę przedaukcyjną, która trwa od 28 maja do 10 czerwca, aby podziwiać świętego Stanisława Karcącego Bolesława Śmiałego. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Dziękuję.